Hej, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu. I dzisiaj mamy dzień taki bardziej szczególny niż inny, bo dzisiaj jest Dzień Kobiet, czyli ósmego marca. Synek, zabiorę Ci to, jak będziesz tak rzucał, bo zaraz to pogubisz. Nie, jak będziesz tak robił, to nie będę Ci pokazywała, bo tak jest bardzo brzydko. No hej, hej. E, to ta, tak, tak jak mówiłam, mamy Dzień Kobiet dzisiaj. I słuchajcie... Aha. Dobra, już mówiłeś hej. No hej, hej. Okej, już jestem. Nie wiem, czy wspomniałam o tym, że piję właśnie kawę. Miałam już wczoraj w sumie zacząć dla Was nagrywać. Muszę tak, bo za bardzo jestem pod światło. E, ale wczoraj, słuchajcie, był w ogóle taki e, zwariowany dzień. Pół dnia spędziliśmy u lekarzy w szpitalu. E, I powiem Wam, że tak, najpierw wstałam rano, wczoraj miałam zaplanowane, no jak co miesiąc te badania ciążowe, tak, czyli mocz, morfologia. I powiem Wam szczerze, że nie przeczytałam, co, jakie lekarz tam jeszcze zlecił badania. A w sumie nawet jak mi czytał, to jakoś nie załapałam. Poszłam z Alankiem, ja mam przychodnię tutaj pod nosem. Yy, I pielęgniarka do mnie mówi, że mam glukozę, że mam badanie glukozy, czy jestem na nie przygotowana. Zdziwiłam się, bo myślałam, że lekarz jakoś, wiecie, powie mi, że, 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 że to glukoza i w ogóle, żebym się, nie wiem, przygotowała, kupiła tą glukozę, cokolwiek. I na początku myślałam, że ona coś może źle rozczytała, ale pokazała i w sumie rzeczywiście wyglądała glukoza siedemdziesiąt pięć gram chyba tam jest ona. No byłam na czczo, przyszłam dość wcześnie, bo byłam tam już o dziewiątej u niej, po dziewiątej kawałek. No i tak sobie myślę, no dobra, no tylko że wiecie, jak to jest, dwie godziny tam się siedzi, a ja przyszłam z małym, nieświadomie. No ale dobra, wypiłam tą glukozę. Wiem, że wiele, że, że, że różnie dziewczyny to przechodzą. Mówią o smaku tej glukozy. Ja pierwszy raz, jak miałam badanie z Alanem w ciąży tej glukozy, to wiedziałam, przygotowałam się, kupiłam sobie cytrynę, wcisnęłam sobie tą cytrynę i powiem Wam szczerze, że była smaczna ta glukoza, bo cytryna super zabija tą słodkość, ta kwaśność tą słodkością. Im kwaśniejszą cytrynę traficie, tym lepiej tak naprawdę. No a tutaj yy, od razu yy, nalała mi pani właśnie, wiecie, yy, wody do kubka, yy, wsypałam sobie, rozpuściłam. Na początku było ok, przy końcu jest troszkę, ona już mega, mega, mega słodka. Yy, czułam się też całkiem dobrze, w sumie miałam tutaj przyjść do domu, bo mówię, mam blisko. Ale potem sobie myślę, gdyby to może jeszcze nie był okres kurtkowy, to bym przyszła, ale jak sobie myślałam, że mam Alana i siebie ubierać, wejść tutaj na czwarte piętro, rozbierać, potem za, nawet nie za godzinę, bo pewnie to wszystko bym, wiecie, musiała po pół godzinie, czterdzieści minut tak wychodzić, żeby zdążyć dojść, to stwierdziłam, nie, dobra, siedzę.
Ale też wczoraj mój Adrian miał taki dzień, bo on sobie dzień wcześniej zerwał, właściwie myślał, że zerwał sobie ścięgno tutaj mięsień dwugłowy z tyłu uda. No i od rana był już też u swojego lekarza, potem był u chirurga, potem jeszcze pojechał w sumie na, na S O R, żeby mu zrobili U S G. On chciał w sumie zrobili mu rentgen i wyszło, że ma tylko jakiś tam uraz tego mięśnia, ale no praktycznie chodzić nie może. Także od wczoraj jest w domu, teraz poszedł do fryzjera, pojechał i no i on mógł właśnie do nas przyjechać, w sumie z tego S O R-u w trakcie wyszedł i przyjechał, żeby wiecie, trochę z nami tą, tą, i tą, tą drugą godzinę właśnie on posiedział z nami, to już ta godzina właściwie zleciała długo, ale od mojego lekarza od razu poszliśmy na dół, w przychodni jest um, gabinet fizykoterapi- fizykoterapeutyczny i Adrian od razu poszedł tam porozmawiać z tą panią i ona powiedziała, dobra, niech pan od razu zostanie, zrobię panu jakieś tam dwa zabiegi już na to.
Ja poszedł tata. Ja poszedł jeden zombie.
E, dzisiaj, dzisiaj już też poszedł teraz właśnie do fryzjera i znowu na te zabiegi fizykoterapeutyczne. Czyli może wiecie, jak tak od razu zareaguje, to będzie, to będzie szybciej, to, to, to może jakoś tam mu się to lepiej zregeneruje. E, no i, i wczoraj po tej jeszcze jego fizykoterapii pojechaliśmy z powrotem na ten S O R. S O R w Koszalinie to jest w ogóle jedna wielka naprawdę porażka. Tam się siedzi i siedzi, ludzie tam siedzą od rana. Lekarze, no wiecie, ja rozumiem, że wychodzą, bo mają jakieś y, czasami operacje, ale nie powinien być wtedy taki lekarz tylko jeden, bo nie wyobrażam sobie, że ludzie siedzą y, z bólem na, na właśnie na sorze, a lekarz wychodzi i po prostu nie przyjmuje na przykład dwie godziny, nawet go nie ma w gabinecie. Jeszcze do tego przenieśli chirurgię dziecięcą tutaj na ten S O R, gdzie, gdzie jest taki S O R ogólny, czyli jeszcze teraz dzieci tam w ogóle są i tak samo lekarz wyszedł i go nie było i siedzieli, siedziała akurat taka para z takim małym chłopcem, myślę, że był przed jeszcze dwu, nie był jeszcze dwulatkiem. Siedzieli tam już trzy godziny, no to przecież dziecko już tam, wiecie, no może zwariować naprawdę, może co tam można robić, nawet nie ma żadnego stolika z kredkami postawionymi, no, no kompletnie nic. Także ogólnie S O R w Koszalinie, nie wiem jak jest gdzieś tam w Polsce, ale e, rok temu w wakacje Adrian sobie złamał rękę i byliśmy na sorze, to słuchajcie, spędziliśmy tam dwadzieścia trzy godziny. No. Tak? No jakoś tak, że praktycznie całą dobę tam siedzieliśmy. A może teraz coś źle mówię, bo to jest niemożliwe, żebyśmy spędzili dwadzieścia trzy. Nie, chyba dwanaście godzin.
Od samego rana, a wyszliśmy stamtąd po północy po prostu, no to tak, no to by tak jakoś wychodziło, że, że dwanaście godzin, a nie dwadzieścia cztery, bo sobie że dwadzieścia cztery to przecież bez snu byśmy nie wytrzymali, tak by nam się chciało spać. Na pewno wyszliśmy stamtąd po północy. No w dużej mierze się siedzi, lekarz wychodzi, gdzieś idzie, ale jak gdyby w weekend wydaje mi się to bardziej jeszcze takie do zaakceptowania, no bo tych lekarzy na weekend jest mniej, są tylko dyżury. No a w tygodniu jednak oprócz dyżurów są lekarze, którzy pracują normalnie tam od siódmej do piętnastej, tak? A mimo wszystko nie wiem, czy nie ma tych lekarzy, czy oni za mało płacą tym lekarzom, że ci lekarze nie chcą przychodzić pracować w szpitalu, nie wiem, nie mam pojęcia, chociaż wydaje mi się, że każdy młody lekarz, który przychodzi, no to idzie właśnie na praktykę do szpitala, tak?
Tak.
Także nie wiem, czy mało teraz jest tych lekarzy, czy każdy woli iść tylko prywatnie siedzieć i brać pieniądze.
Tak.
No ale nieważne, i tak nam w sumie zleciało, że od tak jak wyszłam z Alanem z domu przed dziewiątą, tak przyszliśmy dopiero e, o czternastej i cały dzień w sz-, właśnie szpital, przychodnia.
Ha.
Co, kociczku?
Hej, mamo.
No hej, synku.
Cika.
A dzisiaj już, no tak jak mówię, Adrian poszedł na tą fizjoterapię teraz.
Gdzie poszedł ten zombie swoją nogą?
I, i nie wiem, co będziemy robić dzisiaj dalej.
Gdzie poszedł ten zombie swoją nogą?
Pogoda pada u nas od rana, odkąd tylko zaraz przyjdzie, do samochodu poszedł.
Gdzie poszedł ten... A. I do Ani poszedł. I do, do Ani poszedł.
Do kogo? Jakiej Ani? Aha, do Ani fryzjerki.
Nie, do Ani. Nie, do Ani. Nie, Ani.
Aha.
To tak i coś dzwoniła do telefonu.
Aha. E...
Tak?
Dobra, ja muszę, jak on tu przychodzi, to muszę się rozłączać. No okej, już jestem. A Alan już przestał się interesować, już wyłączyłam aparat, to już przestał się interesować i sobie poszedł. No to tyle, jeżeli chodzi właśnie w kwestii tych lekarzy, tego wszystkiego. Siedzimy teraz właśnie w domu w sumie, bo Adrian ma nie przeciążać tej nogi. Bierze jakieś zastrzyki przeciwbólowe. No i właśnie ta fizykoterapia. A też powiem wam szczerze, wczoraj już miałam, a propos wracając jak gdyby tutaj do telefonu, do tego iPhone'a i tak dalej. No i znowu leci. Co się stało?
Hmm. Nie.
To właśnie no, pisałyście mi o tych ratach zero w, w Euro A G D, że były, bo nawet nie wiem, czy to dalej obowiązuje. I raty były niby zero, ale wiecie, właśnie do, doliczone jakieś obowiązkowe ubezpieczenie, które wychodziło tak naprawdę tak samo jakby było, jakby raty nie były zero procent. Takie oszustwo moim zdaniem.
No i właśnie pisałyście mi, że żebym spróbowała przez Allegro, że tam są te raty zero. No i się zastanowię w sumie. Trochę się boję z tego względu, że wolałabym chociaż ze sklepu internetowego. Ale musiałyby być też tam właśnie raty zero. A w Allegro chciałabym mieć jakiegoś takiego sprzedawcę, wiecie, żebym wiedziała, że dany produkt jest oryginalny, tak, pochodzi z jakiejś legalnej dystrybucji i tak dalej, i tak dalej. Ale myślę, że po weekendzie już teraz zamówię sobie ten telefon,
A ja tutaj.
bo już czas dla mnie na zmiany, już mam ten trochę czasu, także teraz będę wystawiała swój, jeżeli któraś z Was będzie zainteresowana, to piszcie, ja mam...
A ja tutaj.
Synku, nie krzycz!
A to coś na górze.
iPhone sześć S w kolorze Rose Gold, pamięć sześćdziesiąt cztery gigabajty. To chyba tyle z takich ważniejszych informacji. Resztę można sobie już sprawdzić, jakieś dokładne dane, czyli jakiś tam, jaki ma aparat, bo tak szczerze to ja nawet tego nie wiem. No, także jeżeli któraś z Was będzie zainteresowana, to możecie do mnie pisać wiadomości prywatnej, czy to na Facebooku, czy to na Instagramie. A teraz będę się już żegnała, będę się z Wami łączyła dalej, bo nie wiem, jakie będą jeszcze plany na później. A zazwyczaj właśnie w piątek gdzieś wychodzimy na obiad, także... Ale nie wiem, gdzie dzisiaj pójdziemy. No hej, słuchajcie, u mnie już tak, pranie zrobione, rozwieszone. Słuchajcie, dajcie znać, czy też tak macie. Ja od jakiegoś czasu ulubiłam sobie jedną koszulkę. To jest zwykła koszulka, którą dostałam yy, od mojego wujka, który ma firmę z napisem ochrona z tyłu. Ona jest w rozmiarze, nie wiem, chyba trzy iks el. I ja w niej cały czas śpię. Ona jest po prostu dla mnie idealna i ja ją cały czas piorę, suszę na kaloryferze i śpię. Na okrągło, nie zmieniam. Cały czas śpię w tej jednej. Ona jest dla mnie idealna, mega luźna, świetna. Pokażę Wam, słuchajcie, co przed chwilą przyniósł mi listonosz. Zamówiłam sobie tą ramkę na zdjęcie brzuszek. Oj, nie wiem, czy to nie trzeba będzie przykleić, bo to się wkłada w tą podstawę. Ale wiecie, co bym chciała? Ona jest w ogóle duża. Mi się wydawało tak gdzieś tam na zdjęciach, jak e, oglądałam, że ona jest taka mała, a ona jest całkiem spora i chyba wysokość jest dwadzieścia pięć centymetrów. Moja jest w kolorze jasno-szarym. Na początku się wydawało, że biało, bo ja zamówiłam jasno-szarym, ale przyrównując do białego, ona jest jasno, taka delikatnie właśnie szara. I ja swoją zamówiłam na Allegro, dlatego że znalazłam ją tam po prostu tańszą. Sama ramka chyba kosztowała piętnaście i wysyłka dziesięć, czyli dwadzieścia pięć złotych, a widziałam, że na tych takich stronach, nawet powiem Wam szczerze, nie potrafię podać jakiejś konkretnej strony, gdzie one jeszcze są dostępne. Hmm, chyba czterdzieści złotych kosztowała sama ramka. Także tutaj sporo taniej, no i też y, to chyba ktoś robi, po prostu wycina z płyty i maluje na dowolny właśnie kolor, jaki tylko chcecie.
Mają też tą wersję tego bocianka z, z pakunkiem dziecka. Ja chciałam tą rameczkę, właśnie ją postawię tutaj.
Czy
Dobrze. Postawię ją na, na komodę dla, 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 dla właśnie dla dzieciątka.
A co to jest?
Tak sobie tam zaplanowałam. No, także, a zamawiałam też w tym tygodniu karty takie do robienia zdjęć w ciąży i myślałam, że to przyszło.
Co to jest, mamo? Co to jest, mamo?
To jest taka ramka na zdjęcie. Tutaj mamusia wstawi zdjęcie swojego U S G, ale jeszcze nie te, co mam, może następne U S G wstawimy. Do później. No i hej, hej, witam Was bardzo serdecznie teraz z tej strony. E, mamy sobotę, jesteśmy po śniadaniu, jak już mogliście zobaczyć. Dzisiaj były jajeczka na twardo. Ostatnio e, miałam, mam często ochotę właśnie na jajka takie na twardo i to tylko takie tosty. E, wczoraj, słuchajcie, skończyłam w sumie, na czym ja skończyłam nagrywać, bo nawet nie pamiętam. Wiem, że później przyjechała już do nas Ola. Pojechaliśmy w sumie na obiad, e, potem z obiadu właśnie od razu tam do Oli, bo byliśmy niedaleko Oli. I, w, i wróciliśmy do domu. I w sumie jeszcze później właśnie odwiedził mnie Bartek z kuzynem. Bartka może część z Was tutaj pamięta. Nawet ostatnio pytałyście mnie o Marikę. No słuchajcie, Marika w czerwcu bierze ślub, także teraz trwają u niej przygotowania pełną parą, bo na samym początku od razu czerwca, także zostało już teraz taki, zaraz zacznie się najgorętszy okres. I tak, i co dzisiaj jest u nas od wczoraj w ogóle fatalna pogoda, chociaż po południu było ciepło wczoraj, fajnie. Teraz jest pogoda fatalna, pada od rana, tak jak i wczoraj właśnie od rana padało, tak i teraz padało. Ja już umyłam sobie włosy i tak sobie pomyślałam, że może dzisiaj nakręciłabym Wam właśnie o tym moim modelowaniu włosów. Tak sobie myślę i tak chyba właśnie zrobię. Zrobiłam już kawkę mi i Adrianowi. Ja już piję, on pewnie tylko przyjdzie i przechyli na raz, bo Wam ostatnio o tym opowiadałam w którymś z vlogów, że on przechyla po prostu kawę na raz, a ma sypaną. W ogóle nie, nigdy mi nie smakowała sypana kawa. Yy, a dalsze plany to tak się zastanawiam, czy dzisiaj właśnie nie pojechać, bo ja wtedy nie kupiłam jeszcze tej kurtki w Sinsayu. Zobac-, zobaczę, zadzwonię do Oli. Yy, może, yy, może dzisiaj pojedziemy kupić tą kurtkę. Zobaczymy. Będę, na pewno postaram się nie zapomnieć wziąć aparatu ze sobą i coś tam jeszcze dla Was ponagrywać.
Ja, słuchajcie, udało się, nagrałam dla Was właśnie recenzję tej mojej szczotki, którą ostatnio używam. Nie, nie wiem, co będzie, słuchajcie, pierwsze na kanale, czy ten vlog, czy ten film, zobaczymy, jak to wyjdzie, bo mam już kilka filmów tutaj zaplanowanych. Teraz sobie tutaj troszeczkę ogarniam po właśnie układaniu włosów i po malowaniu się. Jestem już ogarnięta, już zdążyłam znowu zgłodnieć po śniadaniu. Yy, nagrałam Wam w ogóle też kilka urywków yy, z mojego wesela. Wiecie, dlaczego włączyłam wesele? Nie było nic takiego po prostu w telewizji i tak w ramach wspomnień włączyłam właśnie swoje wesele, żeby sobie popatrzeć, powspominać, bo to było teraz w sierpniu, będzie siedem lat. Bardzo dawno i widać, wiecie, po wielu osobach widać te lata, szczególnie po dzieciakach, naprawdę po dzieciakach widać najbardziej właśnie upływ czasu. No dobra, widzimy się później. Słuchajcie, jest po prostu, no Boże, taka wichura, że chcę głowę urwać, w twarz też tak mocno wieje. Zimno, sześć stopni pokazuje, wczoraj było więcej, bo u nas było około dwunastu i nie było tego wiatru. Był może, ale nie aż taki zi- Boże, aż normalnie samochodem, słuchajcie, trzęsie. Stoję, siedzę teraz w samochodzie i mnie po prostu buja tak mocno, trzęsie samochodem. Trzeba uciekać. Masakra spod tych drzew przede wszystkim. Jeszcze koło znaku stoimy.